Dzisiaj rozpoczęliśmy w zasadzie finały drugiej części edycji drużyny Energii. Byliśmy w Dywitach, 7-8 km od Olsztyna. Słuchajcie, było zjawiskowo, wyjątkowo, fenomenalnie. Nic się nie zmieniło, drużyna Energii cały czas w gazie, dwóch nowych ambasadorów, nowa dyscyplina sportowa, koszykówka. No i jak zwykle było po prostu genialnie.
Cieszymy się bardzo. Jest to dla nas duże wyróżnienie. Jesteśmy szczęśliwi po prostu. Z takiej małej miejscowości daliśmy radę i jesteśmy w drużynie Energii.
Bardzo fajnie, że taka inicjatywa wyszła ze strony tutaj sponsorów i ambasadorów, że możemy coś takiego realizować w szkole. Na pewno przynosi to pozytywny skutek i efekt w postaci odciągnięcia od elektronicznych urządzeń.
Bawiłam się naprawdę super, emocje były ogromne, ponieważ to pierwsza taka impreza u nas w szkole, w której mam okazję uczestniczyć. No wiadomo, goście to już dodatkowy stres, ale naprawdę wszyscy byli bardzo mili i naprawdę w naszej szkole dzisiaj była niesamowita atmosfera.
Przede wszystkim sport to też zabawa, nie tylko stres. Przy tym się też bawię i zyskam jakieś osiągnięcia różne, więc no, bardzo czuję się w tym dobrze. Rozluźnia mnie to, odstresowywuje i można wyżyć się jakby tak w cudzysłowie.